Z każdym etapem remontu, modernizacji katedry odkrywamy coraz to nowe elementy historii tego miejsca. Samorząd województwa wspiera modernizację, remonty zabytków opolskich. W tym roku kwota ponad milion dwieście tysięcy złotych, ale jesteśmy i tutaj w katedrze dzisiaj kolejne dziesięć tysięcy złotych na zabezpieczenie właśnie tych płyt, tych płyt, które, no jak się okazuje, nie są płytami tylko i wyłącznie posadzką kościoła, ale w wielu elementach są to płyty nagrobne, które w czasie remontu katedry po prostu zostały odwrócone i w tą posadzkę wkomponowane, które trzeba zachować, odrestaurować i przywrócić świetności dla tego miejsca, dla odkrycia historii, kto tutaj w tej katedrze został pochowany, bo wiemy, że kilkadziesiąt osób w katedrze szlachty, byłych burmistrzów, duchowieństwa pod tą pod posadzką się znajduje.
Te dziesięć tysięcy to się może okazać kropla w morzu potrzeb w związku z tym, co odkryto właśnie po zdjęciu ławek.
No, to jest ta pomoc, o którą się zwróciło stowarzyszenie, które działa tutaj z archeologami. Oczywiście, a jeżeli będzie tego więcej, jesteśmy otwarci na dalsze wsparcie, w szczególności w tym konkursie, na którym ta kwota, jeżeli chodzi o renowację zabytków, no jest ponadmilionowa.